O specjalizacjach lekarskich pediatria. Co to jest pediatria? Pediatria to dziedzina medycyny skupiająca się na zdrowiu i rozwoju dzieci. Główne obszary: leczenie chorób wieku dziecięcego, infekcje, alergie, choroby przewlekłe, monitorowanie rozwoju fizycznego i psychomotorycznego, profilaktyka chorób, szczepienia, badania przesiewowe. Dlaczego to ważne? Pediatria pomaga dzieciom rosnąć zdrowo i rozwijać się prawidłowo. Jak wygląda diagnostyka w pediatrii? Badanie fizykalne, ocena stanu zdrowia i rozwoju dziecka, badania laboratoryjne, morfologia krwi, testy alergiczne i badania biochemiczne, badania obrazowe, U S G, R T G, tomografia i rezonans magnetyczny, testy przesiewowe, na przykład badania słuchu, wzroku, testy metaboliczne u noworodków. Kiedy zgłosić się do pediatry? Gorączka, kaszel, biegunka, wymioty, wysypka i problemy z rozwojem. Kim jest pediatra? Pediatra, specjalista od zdrowia dzieci i młodzieży od urodzenia do osiemnastego roku życia. Zajmuje się diagnozowaniem i leczeniem chorób wieku dziecięcego, monitorowaniem rozwoju fizycznego, emocjonalnego i społecznego oraz profilaktyką chorób, szczepienia i edukacja rodziców. Współpracuje z neonatologami, psychologami dziecięcymi oraz dietetykami. Dla kogo? Dla rodziców i opiekunów, którzy chcą zapewnić swoim dzieciom najlepszą opiekę zdrowotną. Jakie problemy rozwiązuje pediatra? Choroby wieku dziecięcego, infekcje, na przykład przeziębienia, zapalenie ucha, angina, alergie, na przykład astma, alergia pokarmowa oraz choroby przewlekłe, na przykład cukrzyca typu pierwszego, mukowiscydoza. Profilaktyka, szczepienia, badania przesiewowe oraz edukacja zdrowotna. Rozwój dziecka, monitorowanie wzrostu, wagi, umiejętności ruchowych i językowych oraz wsparcie w przypadku zaburzeń rozwojowych, na przykład autyzm lub A D H D.
Jak się leczy choroby wieku dziecięcego? Farmakoterapia. Leki dostosowane do wieku i wagi dziecka. Szczepienia zgodnie z kalendarzem szczepień. Fizjoterapia, na przykład w przypadku zaburzeń rozwoju ruchowego. Terapia psychologiczna, wsparcie w problemach emocjonalnych lub rozwojowych. Edukacja rodziców, porady dotyczące żywienia, higieny oraz zapobiegania chorobom. Profilaktyka, regularne wizyty kontrolne, szczepienia oraz zdrowy styl życia.